Marszałku, Szanowna Pani Minister. Dysponujemy obecnie programem wspierania inwestycji o istotnym znaczeniu dla gospodarki polskiej na lata 2011-2020. Aby lepiej pozyskiwać inwestorów dla polskiej gospodarki, istnieje również potrzeba, żeby zmodyfikować niektóre z założeń programu. Dlatego z optymizmem przyjęliśmy informację o projekcie zmian w programie wspierania inwestycji. Jedną z nich jest m.in. obniżenie wymogów dla inwestycji spoza sektorów priorytetowych, innych niż motoryzacyjny, lotniczy, biotechnologiczny, elektroniczny, nowoczesnych usług biznesowych i AGD. Projekt przewiduje, że o wsparcie będą mogły ubiegać się firmy, które zainwestują 750 milionów złotych i tworzą 200 miejsc pracy lub inwestują 500 milionów złotych i stworzą 500 etatów. Obecnie jest wielu przedsiębiorców, którzy nie spełniają obowiązujących dzisiaj wymogów. Obecnie, aby otrzymać grant, trzeba zainwestować miliard złotych i stworzyć miejsca dla pracy dla 500 osób. Z wielu regionów naszego kraju płyną sygnały, że należy zmienić kryteria przyznawania grantów dla potencjalnych inwestorów. Mam nadzieję, że dzięki proponowanym modyfikacjom w programie firmy będą miały szansę na grant rządowy, co zwiększy prawdopodobieństwo zainwestowania w Polsce. Szanowna Pani Minister, odważne zmiany są potrzebne, bo musimy ustawicznie pozyskiwać nowych przedsiębiorców dla gospodarki. Aktualizacja programu przynieść może jeszcze pełniejsze zwiększenie atrakcyjności inwestycyjnej naszego kraju. Aby tego dokonać, potrzeba rozwiązań prawnych zwiększających poziom zagranicznych inwestycji w Polsce. Mamy następujące pytanie. Czy pani minister mogłaby przedstawić szczegóły proponowanych zmian oraz perspektywę ich skuteczności?
Dziękuję bardzo i o udzielenie odpowiedzi proszę anonsowaną już wcześniej przeze mnie podsekretarz stanu w Ministerstwie Gospodarki panią minister Ilonę Antoniszyn-Klik. Pani minister, zapraszam serdecznie.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Pośle. Faktycznie musimy teraz dopasować instrumenty wsparcia dla dużych inwestycji w Polsce ze względu na to, że jest o wiele większa konkurencja z krajami ościennymi i także z innymi wręcz kontynentami o inwestycje, jakie by ewentualnie można było pozyskać. Takimi argumentami głównymi naszymi polskimi to są trzy rodzaje środków, które jesteśmy w stanie udostępnić inwestorom, to znaczy z jednej strony środki unijne, które teraz wpadają akurat w tą fazę przechodzenia między jednym programem a drugim, to znaczy kończy się okres programowania 2007-2013, zaczyna się 2014-2020. Ten moment między programami powoduje, że jeszcze nie mamy ostatecznych form wspierania wynegocjowanych z Komisją, ale pracujemy oczywiście nad tym. Dlatego bardzo ważne są programy polskie i tutaj Państwo posłowie zwrócili nam uwagę W czasie dyskusji o tych zmianach tego programu, programu wspierania inwestycji o istotnym znaczeniu dla gospodarki, który jest programem rządowym ze środków krajowych, że te kryteria, które my przy zmianie programu ustawiliśmy, faworyzują przede wszystkim inwestycje kapitałochłonne, a nie takie, które tworzą szczególnie dużą ilość miejsc pracy. I postanowiliśmy Państwa sugestie też jeszcze dopisać do tych zmian, które już mamy wynegocjowane ze wszystkimi resortami i uzgodnione w ramach naszego zespołu do spraw inwestycji. To znaczy mamy z jednej strony obniżenie kryteriów dla inwestycji kapitałochłonnych, a z drugiej strony wczoraj na kierownictwie dopisaliśmy propozycję jeszcze, żeby inwestycje, które nawet nie mają tak wysokiego poziomu kapitałowego, czyli tego wskaźnika inwestycyjnego, ale mają za to bardzo dużą ilość miejsc pracy, żeby też był jeszcze jednym dodatkowym kryterium, żeby wejść do tych inwestycji o szczególnym znaczeniu dla gospodarki. Dlatego będziemy mieli jeszcze jutro przyspieszone spotkanie zespołu do spraw inwestycji. Mamy nadzieję, że wszyscy członkowie tego zespołu przychylą się do tej dodatkowej jeszcze jednej poprawki i powinniśmy w przeciągu miesiąca ten dokument już kierować na komitet stały jako krok przed Radą Ministrów. Także mam nadzieję, że jeżeli chodzi o efektywność, no bo to jest bardzo słuszne pytanie, kiedy te zmiany wejdą, tak żeby można było istniejące potencjalne projekty już zachęcać tymi zmianami. Sądzimy, że jest to kwestia, przy tej pracy wykonanej w ostatnich 4 miesiącach, sądzimy, że jest to kwestia tak naprawdę miesiąca. No, mamy jedynie niepewność w stosunku do tej jednej zmiany, bo wszystko inne jest wynegocjowane, jeżeli chodzi o 8 punktów, które chętnie przekażę oczywiście na piśmie, jakie zmiany wcześniej były zaplanowane, wynegocjowane ze wszystkimi resortami. Tej jednej dodatkowej zmiany jeszcze nie wynegocjowaliśmy z innymi resortami, ale już weszła w szybką ścieżkę na zespół. Jutro powinniśmy mieć odpowiedź zespołu. Mamy nadzieję, że w ciągu miesiąca przejdzie to pod obrady Rady Ministrów. Jak ten program zostanie zatwierdzony, to praktycznie nie ma przeszkód już, ponieważ jest to stosunkowo łatwe narzędzie, nie wymaga jeszcze dodatkowych zgód ani pozwoleń, dlatego będziemy w ciągu właściwie 2 miesięcy mogli już udzielać tego wsparcia. Ale wymaga to jednak zmian, zgody wszystkich resortów tego dodatkowego punktu. Wszystkie inne punkty są wynegocjowane. Dziękuję bardzo.
Z nieprzeniknionej twarzy pana posła Charłampowicza nie jestem w stanie wyczytać, czy jest w pełni usatysfakcjonowany odpowiedzią, czy chce zadać pytanie dodatkowe. Bardzo proszę.
Szanowna Pani Minister, chciałbym jeszcze zapytać się w jednej sprawie dotyczącej tego programu. Czy rozważana była taka sytuacja, czy można by było udzielić wsparcia dla inwestycji w powiatach, gdzie stopa bezrobocia wynosi powyżej 0,75% średniej krajowej, ale dzięki powstaniu tam inwestycji, na przykład 200 nowych miejsc pracy, pracownicy, którzy są zatrudniani w tym miejscu, są na przykład w większości czy w całości z sąsiedniego powiatu, który spełnia te kryteria, ale na przykład z różnych biznesowych powodów tą fabrykę lepiej postawić obok, to podaję taki przykład. A jeżeli akurat z tego programu nie można korzystać, to czy można by było w takiej sytuacji korzystać z jakichś innych programów? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i odpowiedź uzupełniającą. O odpowiedź uzupełniającą proszę ponownie panią minister Ilonę Antoniszyn-Klik. Pani minister, zapraszam.
Ja nie odczytałam wszystkich tych zmian w programie, ale właśnie jedną z nich, może pozwolę sobie je szybciutko przeczytać. To są tak. Proponowane rozwiązania. Obniżenie minimalnych parametrów inwestycji znaczącej, czyli obniżenie z miliarda na 500 milionów. Dopuszczenie dłuższego okresu finansowania inwestycji, czyli powyżej 5 lat. Dopuszczenie możliwości udzielania wsparcia inwestycjom produkcyjnym realizowanym w powiatach o stopie bezrobocia poniżej 75% średniej krajowej. Czyli to było w tej pierwszej grupie zmian, które już mamy wynegocjowane. Złagodzenie zakazu łączenia pomocy w przypadkach, gdy pomoc w ramach programu nie przekracza 3 milionów złotych, bo jest dużo dyskusji, czy dawać dodatkowe krajowe wsparcie, jeżeli inwestycje dostały na przykład w ramach unijnych środków jeszcze jakieś dofinansowanie. I tutaj sądzimy, że jeżeli jest to bardzo niski próg dofinansowania, tylko jakiś mały projekt, to warto by było jednak łączyć tę pomoc. Zwiększenie wsparcia z tytułu kosztów kwalifikowanych inwestycji w przypadku projektów, których parametry znacznie przewyższają minimalne progi programu, czyli zwiększenie po prostu dofinansowania. Obniżenie dla sektora badawczo-rozwojowego wymogu minimalnego kosztów inwestycji z 3 milionów do 1,5 miliona, to znaczy projekty badawczo-rozwojowe będą miały niższe kryteria wejścia do programu. Nawet malutkie projekty badawczo-rozwojowe są dla nas wartościowe. Dopuszczenie wspierania projektów badawczo-rozwojowych z tytułu kwalifikowanych kosztów inwestycji i zwiększenie możliwego do uzyskania wsparcia dla inwestycji realizowanych, zwiększenie możliwego wsparcia dla inwestycji realizowanych na terenach województw Polski Wschodniej. Tutaj bardzo ważna sprawa, różnica intensywności zainteresowania inwestorów Polską Wschodnią powoduje, że musimy dodatkowe ułatwienia jeszcze na Polską Wschodnią wpisać, także to zrobiliśmy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani minister.